Nóżkę.
Wiesz co? Sześć osób mówi, że będą głosować na seks bombę. Skoro Tom i Julia.
Cześć! Właśnie się wspinam! Cześć! Właśnie się wspinam!
Dowiedziałam się, jak ta informacja trafiła do prasy.
Wspinam się i wspinam!
Nie ujawnił jej Jerry.
I muszę wam coś powiedzieć.
Nie.
Jakby to trafiło do komputera, to tata tego nie przerobił i on na jakieś rzeczy myci myci.
Było w sprawy w produkcji. Żegnalny koncert.
Ja naprawdę się wspinam i jak upadnę, to nic.
Jimmy, chodźmy na chwilę. Chcę ci coś powiedzieć.
I moja koleżanka Liana, która będzie w drugim filmiku, to ona akurat też potrafi się wspinać i też umie bardzo dużo akrobacji.
Świetnie sobie. Myślę, że Kyle byłby dumny. Mam nadzieję. Ja też jestem z ciebie dumny. Dzięki.
Hop, hop, hop.
Dziękuję za dzisiaj. Dziękuję za tę piosenkę.
Akrobacja hop, hop, hop. Hop,
Nieźle.
Za wszystkie piosenki.
hop, hop, hop. Tak?
Czy to słuszna decyzja?
I to, i tada!